Rus przyszedł zabić moją córkę. Proszę Państwa, Hokka-hey sie widziało, Janusz Pijanka z Kamiennego Wigwamu nadaje. Proszę Państwa, nie mam ochoty na żadne rzeczy. Nie bierzcie, nie krytykujcie mnie, żeby jem z patelni, że ani talerzyka nie biorę, nic. Kupiłem sobie tylko karkóweczkę i serek. Na rano będę miał bułeczkę, mam, nie wiem, chyba dostałem w Warszawie Zachodniej wczoraj, jak jechałem rano, musiałem wziąć, bo wczoraj było przecież wszystko dobrze, mi się przypomniało, że pozamykane. Także słuchajcie, nie do niuchania, ale do jedzenia. Także sumy zostały odbite, nie wiem, czy wiecie. Pierwszy dzień zdobyli, pomyślałem, że patałachy moi koledzy z Majdanu dali Moskalom zabrać sumy, ale chłopaki w drugi dzień się bili i w trzeci już wyzwolili sumy. Także brawo chłopaki, Hokka-hey. Także wracam dzisiaj, proszę Państwa, z meetingu, bo późno pojechałem, ale pod koniec zajechałem, miałem takie wejście Ukraina bez Putina, zresztą to jest nieważne. Słuchajcie, tak nie, ułożyłem przed chwilą wierszyk, jak tutaj siedziałem przy tym, jak siedziałem przy karkówce, żeby się nie spaliła. Moskal chce zabić moją córkę. Nie wiem, czy przeczytam chociaż jedną zwrotkę. Moskal chce zabić moją córkę, lecz ja mu na to nie, lecz ja mordercy nie wybaczę. Z Katynia zrobić chcę powtórkę. Nad Psiołem zająć dziecka daczę. Psioł to jest rzeka w Sumach. Nie będę pisał, bo to słaby długopis był jasno niebieski. Tu wcześniej wpisałem też, będę tam, gdzie trzeba, też dla córeczki. Rus przyszedł zabić moją córkę. Tutaj też taką mam taki wiersz. I słowiańska córka. Tutaj też napisałem. Dopiero zaczynam pisać, bo miesiąc nie pisałem. Także prawdopodobnie ten wiersz ze mną pojedzie, ten zeszyt pojedzie ze mną na Ukrainę. Może dzisiaj opublikuję z jeden, dwa wiersze, może nie. Teraz na razie jem. Po prostu jestem głodny, bo kupiłem sobie wcześniej ciasto za 4,60. Z przeceny było po 11 zł. Całe zjadłem, nie chcę, żeby mi się zgaga nie odbijała. Także tak się odżywiają klonowiacy. Z cebulką. Cebulka z pieprzykiem. Mięciutka karkóweczka. Podlałem wody na tłuszczyku. Zobaczcie. Także słuchajcie, jak wiecie, 5 dni byłem w Warszawie. Dzień byłem na proteście rolników. Potem zostałem u kolegi, się dowiedziałem od niego w Kamiennym Wigwamie, że wojna jest na Ukrainie. No i zostałem 3 dni pod rząd.
3 dni pod rząd zostałem. Przyjechałem wczoraj. Zdążyłem na morsowanie, ale nie morsowałem, bo przeziębiłem się śpiąc na dworcu zachodnim. Bo nie chciałem się już kolegi na gościnności nadużywać. Karkówka w przeceny była. Także jedzonko fajne mam dzisiaj. Także słuchajcie. Suruni nie pozwolę Moskalowi zabić. Ona jest Polką, nie będzie cierpiała przez głupiego Putina. Choć ja myślę, że dał się podpuścić jak małe dziecko Putin, że tam się coś grubszego kryje za tym. Nie będę mówił, żeby mi kanału nie usunęli. Mam większą wiedzę na ten temat. Czytajcie między wersetami, bo już muszę mówić szyframi, żebyście zrozumieli, domyślili się, bo nie chcę, żeby mi jedynego kanału, którym się posługuję, teraz zamknęli. Także w przyszłości będzie Rosję czekał rozbiór na 20 co najmniej krain małych. Podporządkowany wiecie komu. Dał się Putin wmanewrować. Ale nie śmiejcie się jeszcze, że puścił liche, liche stare czołgi. On ma inną technologię. Coś się szykuje pewnie większego. Już dzisiaj czytałem, że Izrael się przygotowuje na atak na Iran. Już kiedyś mówiłem, że trzecia wojna światowa już trwa. Raptownie obostrzenia, wiecie przeciwko czemu zaczynają znikać. To było przygotowanie nas. A ja takie wieści już miałem wiele lat temu we Francji. Mówili, że przez Europę przejdzie kontrolowana rewolucja, a to nie przez Europę, przez świat przechodzi. Choć może więcej Europy dotyczy. Ale wyżerkę sobie zrobiłem. A drugi kawałek na jutro zostawiam.
Kupiłem herbatę. Nie wziąłem ją, gdzie ona została? Muszę iść do sklepu, bo jutro będzie za późno. Owocową, żurawinową herbatkę kupiłem. Kończę i zmykam po nią. Hokka-hey. Moja krew, żeby do szkoły nie chodziła teraz. Bo głupią matkę ma.